Witajcie w drugim odcinku z naszego maratonu ze Snapcrafta. Są nowości, więc będzie sporo odcinków. Jeżeli chcecie jutro kolejny materiał, to zostawcie pod tym odcinkiem cztery tysiące łapek w górę. A jeżeli chodzi o wyzwanie, to mam kolejną propozycję. Każda łapka w górę to jedna muszla Nautilusa, którą zdobędę w naszym wyzwaniu. Mam nadzieję, że spowodujecie liczbą łapek w górę, że będę płakał wykonując te trudne challenge, które już do tej pory mi zafundowaliście. Dajcie z siebie wszystko, a my zaczynamy! Zaczynamy w miejscu, w którym skończyliśmy odcinek poprzedni. Zrobiłem mały też porządek, powiedzmy, w shulker boxach w międzyczasie i na przykład tutaj mam takie przedmioty, które ładnie się stakują. Tutaj mam różne trimy i odłamki ceramiki, a pozostałe rzeczy to są takie w Ender Chestie, które już niemal do pełna, głównie są to oczywiście binesty, które, tak jak mówiłem, niemal do pełna wypełniły mi wszystkie sloty w shulker boxach. No może nawet i nie niemal, bo tylko to jest jeden, jedyny shulker box. Oprócz tych, co są całkowicie puste, który ma jeszcze jakiś tam pojedynczy slocik, ale to też zapełnię. Tak po prawdzie jeszcze, moi drodzy, to w sumie ja kompletnie zapominam o korzystaniu z sakiewek do takich pojedynczych niektórych, powiedzmy, rzeczy. Tak powiedzmy hipotetycznie, to jest część mojego ekwipunku, no to wrzucam sobie to, to, to i zobaczcie, od razu więcej miejsca tutaj, jeżeli chodzi o sloty, a ładnie sakiewka e, się tutaj przydaje, więc myślę, że troszeczkę z niej sobie pokorzystam. Oj, zdecydowanie się przyda. I w sumie, wiecie co? Po co marnować shulker boxa na chociażby te rzeczy, jak ja mogę bez problemu sobie... No dobra, może akurat te, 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 które mamy ze statku sobie odpuszczę, ale takie pojedyncze, no, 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 <laughs> hehehe, nie głupie, biorę. Tyle, że ja to zrobię w ten sposób, że szablony będą w osobnym, yy, tutaj w osobnej sakiewce, a w yy, odłamki ceramiki również w osobnym. I jeszcze jedną sakiewkę sobie wezmę na jakieś popierdółki. I shulker boxik puściutki, mamy jeszcze sporo miejsca przy dzisiejszej naszej wyprawie. Jak tu będzie ciasno, też będę kombinował. Super! To co, na rozgrzewkę znowu pojedynczy podejrzany piasek, ale no niech będzie. Cegiełka, słabo, co jest? Nie, autentycznie jest to kolejna studnia, w której mam tylko jeden podejrzany piach. To chyba jest jakiś błąd, będę musiał spojrzeć na backtrackera. Nie będę ukrywał, ten odcinek nagrywam niemal y, od razu po nagraniu poprzedniego, żeby mieć chociaż dwa odcinki na spokojnie na zapas i żeby móc. No dzisiaj jest już szósta piętnaście, ja jeszcze nie spałem, bo niedawno na początku robiłem live'a, potem, moi drodzy, zrobiłem przegląd i teraz nagrywam te odcinki. Live pięć godzin, przegląd dziewięć godzin, łącznie może z godzinka przerwy i tak minął mi cały dzień, minęła cała niemal środa, ale syf tutaj. No ale mam nadzieję, że troszeczkę lepiej będzie przy naszej piramidce. Mamy trzy podejrzane piachy i jest odłamek ceramiki. Czy to będzie jeden z tych już istniejących, czy chyba czaszka, tak? Tak, czaszka niestety, ale, znaczy niestety, spoko, tu szmaragd.
A tutaj pewnie T N T. Tak jest. Tutaj idzie kolejny odłamek ceramiki, chyba też czacha. Tak jest. No spoko. <laughs> Nie mam innego wyjścia niż to zaakceptować. Szkoda mi marnować Night Vision, więc warunki polowe, doświetlam się, moi drodzy, Ender Chestem. A tutaj to już nie będzie czaszka, to jest... Jest, moi drodzy, nowy przedmiot, Miner. Czyli ten fajny kill-off, super. Tutaj też byłoby miło, ale to będzie T N T. No dobra, lecimy dalej. Dobra, uciekłem z pustyni i jeszcze nie wyjaśniłem w dzisiejszym odcinku, chociaż po tytule na pewno wiecie, co dzisiaj chcę robić. Tak, dzisiaj będę skupiał się, moi drodzy, na znalezieniu nowej struktury, bo jeżeli chodzi o takie jeszcze wyprawowe rzeczy, no to na pewno zostanie mi odwiedzenie Ancient City i znalezienie najtrudniejszego trimu, jaki tylko istnieje. Być może to akurat sobie zostawię już na live'a, a z wami się nim pobawię, jeżeli chodzi o faktyczne wykorzystanie go do zbroi. Aj, no i zdecydowanie będzie ciężko, ale strukturę chciałbym znaleźć tutaj na materiale, więc dzisiaj będę się na tym skupiał, więc już nie ocean, chociaż miło by było jeszcze się pobawić podejrzanym żwirem, bo tego jeszcze na tym świecie nie było, ani jednego, <laughs> jednego ile gniazd, ja bym je chętnie pozbierał, ale nie, to nie jest czas na to. Dzisiaj skupiam się, moi drodzy, na poszukiwaniu biomów, na którym może taka strukturka się pojawić, czyli przede wszystkim może to być tajga, śnieżna tajga, różne tam warianty jeszcze tajgi są, może to być las brzozowy, no i oczywiście dżungla. Dżungla będzie najtrudniejsza ze względu na to, że jest oczywiście tam pełno gęstej roślinności, ale mam nadzieję, że mimo wszystko no jeden z tych biomów mi się uda. No najbardziej obstawiam tajgę albo właśnie yy, brzozowy las, przez, że tak powiem, nie aż tak gęstą roślinność na tym biomie. No ale co się faktycznie tutaj mi uda, o ile w ogóle się mi uda dzisiaj to znaleźć, no to czas pokaże. Cieszy mnie to też, że tutaj mamy, moi drodzy, ciepłe tereny, mimo że no, dżungla jedynie mogłaby mi dać, o, <laughs> dać nową strukturę, ale tutaj gdzieś jeszcze może być pustynia. Chciałbym, moi drodzy, ze studni zyskać nową, nowy odłamek ceramiki, ale... O kurna, z trójzębem na mnie? Ale nie wiem, czy to dzisiaj się uda, czy też nie dzisiaj. Ty, trójząb mi wyrzucił. Ale ja mam farmę, tego to nie potrzebuję. Kiedyś bym się pewnie ucieszył. Dobra, z obu chyba nic ciekawego nie dostawałem, tak? Tutaj węgielek, tutaj szło też jakieś coś śmieciowego. Ale jest kolejny podejrzany i też chyba nic ciekawego. Podejrzany, nic ciekawego. Oj, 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 no nie jest tak kolorowo. Odłamek ceramiki, świeży, nowy. Nie, był już taki, ale miło. Tutaj akurat widziałem, że już był samorodek, więc to też pozwolę sobie od razu wywalić. O, podobna struktura, tak jak, moi drodzy, ta, w której znalazłem jaja, taka dosyć, no spora, ale no tutaj jajeczka nie widzę. No jaja by były, gdyby nagle tutaj jajo e, mi wyleciało. Wiecie, nie wierzę! Nie wierzę!
Ja po prostu w to nie wierzę. Poprzedni odcinek cały niemal poświęciłem na poszukiwanie tego mm, jajeczka. Nie będę mówił już jak, co chciałem powiedzieć. A tutaj przypadkiem znalazłem ruiny pierwsze i już od razu, ja pierdź, nie no panie, to jest po prostu moje zezowate szczęście. Miło by było, gdyby w ogóle tutaj też y, pojawił się podejrzany żwir. Na bedrocku w podwodnych ruinach faktycznie ten mógł się pojawić przy ciepłych oceanach, ale tu tutaj właśnie to chyba nie wystąpi. Co, czy może wystąpi? Czekaj, no popatrzeć można. Nie, przynajmniej tam nie wystąpił, ale kolejny mamy tutaj. Jest, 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 jest nie akacja, tylko zez... Tak, dobrze mówię, akacja, nie azalia. Azalia z akacją często mi się myli, no bo to i to jest na A. Dobra, i tutaj kolejna pszeniczka. I tak całkiem, całkiem nieźle. O, to, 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 jak najwięcej, ale też pszenica. To jest chyba najpopularniejsza pszenica, potem oczywiście węgiel, no i inne śmieci, które niestety się tutaj co chwilę pojawiają. Przypominają mi się osoby, które pisały w komentarzach przy przeglądzie sakiewki, że jest to rzecz niepotrzebna. Kompletnie bez sensu. Co to w ogóle to jest? Jakie dziwactwo się tu wygenerowało. Ho, ho, ho. Szkoda, że mi się też Night Vision kończy. No nieważne, jeszcze sobie gulnę, bo chciałbym znaleźć tutaj e, tą, powiedzmy, ruinę podwodną, nawet nie powiedzmy, tylko po prostu ruinę podwodną, tylko że na zimnym oceanie. E, tak, osoby, które twierdziły, że jest to niepotrzebne. Tak, na pewno, zobaczcie. Biorę sobie na przykład tę sakiewkę i pyk, pyk, ładnie pochowane. Biorę sobie tę sakiewkę na różności, pyk, ładnie pochowane. To mogę sobie wywalić. Te sakiewki naprawdę są wybitne. Szkoda, że nie mamy ich oficjalnie. Znaczy fajnie, że można sobie uruchomić, znaczy, bo one są w Minecraft. To nie jest tak, że trzeba je dodać. One są, tylko że są wyłączone. Datapack ich nie dodaje absolutnie. On je po prostu uaktywnia. No ale wiadomo, Minecraft Bedrock, dotykowe ekrany. Więc no niestety jest jak jest. Ale ważne, że chociaż chałupniczą, bo chałupniczą, ale jednak jakąś tutaj metodą te sakiewki mieć jak najbardziej można. Fajnie by było też, jakby tutaj był koks, ale tego już nie można. No niestety. No dobra, nie czas na to, jest jakiś tutaj las brzozowy, moi drodzy. Ja się lekko tutaj wzbiję w górę i rozejrzę za jakimiś kolorowymi blokami. Teoretycznie szybko powinienem je dojrzeć. No piasek to piasek, bardziej się skupiam na jakiejś żółtej terakocie, bo z moich obserwacji wynika, że to właśnie ona najczęściej gdzieś tutaj yy, lubi wystawać. Hmm. Ale no niestety to nie jest tak arbitralne, że na każdym biomie się to trafi. Też nie będę tutaj oczywiście tak krążył, jak taki domokrążca czy coś takiego. Trafi się, to będzie fajnie, jak nie, to lecimy dalej. Zwłaszcza, że tutaj widzicie, jest też tajga. Czyli kolejny biom, na którym de facto jest spora szansa na znalezienie nowej struktury. Czyli ruin szlaków bodaj to się nazywa. Chociaż nie, to nie jest tajga, ale tutaj chyba też może się pojawić, tak? Nie, tutaj chyba akurat wyjątkowo. Niestety nie. W ogóle stąd wyglądało, moi drodzy, jakby yy, to drzewko. O, zobaczcie, to drzewko miało brzozowy pień, ale koronę znowu o, liście yy, świerku, czyli igły. Tak, dziwnie to brzmi, ale tak, jest Minecraft. To są liście. Ale piękny kolejny las jest, moi drodzy, mamy! Jest! Moi drodzy, znaleźliśmy dziada. O, mówiłem, że to się rzuca w oczy. Trzeba tylko na spokojnie sobie tutaj tak popatrzeć i dojrzeć te bloki. No trudno tego nie zauważyć. Lecisz, lecisz i nagle widzisz jakiś tutaj piasek. Już sam piasek się, yy, zwraca uwagę, jeżeli nie ma blisko wody. A dodatkowo jeszcze widzisz tutaj jakieś takie dziwne kolorystycznie, nie, inaczej, bloki dziwnej kolorystyki, więc no to już się prosi, żeby to był to, co ma być, czyli ruina. No dobra, moi drodzy, zaczynamy. Powoli sobie tutaj troszeczkę razem z wami pokopię. Yy, mam nadzieję, że zaraz gdzieś dojdziemy tutaj do pierwszych podejrzanych bloczków. To jest oczywiście ta górna część jakby wieży. W ogóle po raz pierwszy tutaj chyba terakotę taką rozkopuję. Serio? A odpitol się ode mnie. Dobra, i patrzymy. Oj, będzie świeczuszka. Takich rzeczy to ja nie chcę, moi drodzy. Świeczki. Ja pierdzielę! Świeczki, glass pane i tym podobne śmieci to ja sobie odpuszczam tutaj. I nasionko, ja pierdzielę, no to grubo leci. I zobaczcie, do tej pory jeszcze ani jednego podejrzanego żwiru. Kolejny podejrzany pijak. I znowu jakieś śmieci. No liczę tutaj, moi drodzy, na przede wszystkim wzory, bo z tym jest niezła bieda. Jest podejrzany, moi drodzy, żwir. Pierwszy na tym świecie. szósta trzydzieści jeden, kiedy to... Yy, kiedy to rozkopuję. No i niszczę oczywiście, bo pierwszy żwir okazał się niestety dosyć pechowy dla mnie. No dobra, tutaj już kolejne kilka podejrzanych bloczków i co tutaj dostanę? Świeczuszka. To podziękuję. Tutaj mamy cegiełka. Podziękuję. Tu jest też pewnie jakiś syf. Ojeju, gorzej niż syf. Aj, to póki co mi szczęście nie dopisuje. Niestety, kopię dalej, szukam tutaj więcej podejrzanych wersji tych bloków. Ole, piękna trylogia. Nic ciekawego. Nic ciekawego z pewnością i tym bardziej nic ciekawego. Biały barwnik, ale fajnie, trzy bloczki naraz. Bo tutaj w ogóle już doszliśmy, moi drodzy, do tego podłoża, do tej podłogi. Teraz będziemy sobie rozkopywali tutaj, moi drodzy, ten teren dookoła zasypany głównie. O, kolejne podejrzane bloczki. I będziemy tak jakby odkrywali zaraz całą tę przestrzeń. Jest, moi drodzy, trim! Pierwszy nowy przedmiot dzisiaj. Znaczy dzisiaj? Nie, dzisiaj nie pierwszy. Ale pierwszy nowy przedmiot z tej struktury. Miło.
Miło, od razu sobie tutaj to przerzucimy, bo z tych pozostałych rzeczy to, no nie oszukujmy się, raczej korzystać nie będę, więc od razu pozwolę sobie to tutaj na spokojnie, elegancko, legalnie i przede wszystkim kulturalnie przerzucić. Dobra, jest kolejny podejrzany piach i... No tak, tutaj już patrzyłem. Nic ciekawego. O, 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 kolejny! To ja raczej nie jest ten sam, tak? Chwila prawdy... Nie. Mamy, moi drodzy, już... Oj, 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 nie chciałem tego syfu. Mamy kolejny trim, moi drodzy, już drugi. Drugi z czterech, które mogę tu zdobyć. No to akurat patrzyłem przed chwilą, co mogę ciekawego zdobyć i... Absolutnie nuda. A tu jak to fajnie się prezentuje. No, no, no. Jest podejrzany piach. Dobra, nic ciekawego. Eee, tak, to też jest podejrzany piasek. Tym bardziej chyba nic ciekawego nie będzie. No, czerwona świeczuszka. Ale to jest tak solidnie niezasypane, więc tutaj legalnie i kulturalnie można, moi drodzy, od góry sobie powoli to odkrywać. Ej, kochani, z ręką na sercu, wiem, że to jest głupie, nie? Ale takie powolne, stopniowe odkrywanie tej zasypanej struktury. No, przetestujcie sobie, moi drodzy, to sami, bo z ręką na sercu to jest piekielnie przyjemne. Jeszcze tutaj sp- sprawdzanie każdego... No i to jest powtóreczka chyba, tak. Ewidentnie powtóreczka. Sprawdzanie każdorazowo e, tych wszystkich... Nie, to nie jest powtóreczka. Trzeci, moi drodzy, trzeci z czterech. Wszystkich podejrzanych wersji bloku. No jest to mega przyjemna sprawa. Mojang, no może ta struktura nie jest najpiękniejsza, ale potrafisz. Potrafisz zrobić tak, żeby była przyjemność z odkrywania tego. Ciekawe jest to, że jeszcze ani jednej, e, ceram-, ani jednego ceramicznego fragmentu stąd nie zgarnąłem, nie dostałem, a tych przecież, przypominam, mamy tutaj bardzo dużo. Ale w ogóle zobacz, jaka tutaj trylogia kolejna się pojawiła. Będzie coś ciekawego. Nie, to nie jest, to nie jest podejrzane, dobra, to jest... To nie była trylogia, to była dualogia, nie ma takiego słowa. Eee, antologia? Też nie. Nic ciekawego tutaj. O, to, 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 cegła. No nie, nadziei tylko narobiłem sobie. Są, ale ile tych podejrzanych tu bloków jest? Blok gliny nie. To też nie będzie nic wybitnego. Dokładnie. Ej, bo śmieszna sprawa. Ja już chyba wszystko z tej akurat struktury, moi drodzy, odkryłem. Zjechałem cały piasek. Zobaczcie, tu nie ma, tu nie ma, jedynie tu w górę. A są takie oczywiście mniejsze warianty. Tutaj normalnie mamy jedno pomieszczonko, tutaj tak jakby zasypany domek był. Przyjemna sprawa, naprawdę to się doskonale prezentuje w takim zakopaniu. No, ale czuję giga niedosyt, moi drodzy. Ja chcę jeszcze. Jeszcze z jedną postaram się strukturę znaleźć. Jak się uda, to miło. Jak nie, no to trudno.
Dobra, moi drodzy, pada deszcz, jest noc, a przede mną fajny las brzozowy, inny. Przeleciałem może jakieś czterysta, pięćset, może osiemset kratek, nawet nie wiem, nie patrzyłem. Tak na oko chwilę leciałem i może coś tutaj gdzieś będzie, co? Czekaj, to nie jest ten sam las brzozowy? Nie, chyba nie. No nie wierzę. Moi drodzy, kolejna. Ty, to nie jest takie rzadkie. Teraz pytam, dlaczego ja w poprzednim odcinku tego nie widziałem. Pewnie niejednokrotnie już mijałem to no, gdzieś tam, moi drodzy, na wizji i będą komentarze: ej, tidzimi, tam była nowa struktura, tam była nowa struktura, ty to pominąłeś. Możliwe, możliwe. Ale tak jak mówiłem, las brzozowy, moi drodzy, jest tym dosyć przyjemnym w poszukiwaniu takiej archeologii. No dżungla niewątpliwie będzie tragiczna. Z tego, co mi Dewu tłumaczył, którego serdecznie pozdrawiam, jest pierwsza, moi drodzy, ceramika. Zobaczymy jaka. Serce połamane, fajnie. Z tego, co mi tłumaczył, to dosyć często one się będą pojawiały, mniej więcej z częstotliwością chyba taką jak, z tego co pamiętam, co mi pisał Dewu, jak wioski normalne villagerów, z tym, że e, no, trudniej to będzie dojrzeć, no bo jak widzicie, to jest tylko mały fragment wystający z ziemi, więc trzeba być uważnym, ale jest to adekwatne do po prostu kilku wyznaczonych biomów, o czym zresztą w przeglądzie, moi drodzy, się jakiś czas temu dowiedzieliście. Notabene przegląd za jakieś dwie trzy minuty mi się wyrenderuje, więc ja zaraz będę go publikował. I kolejna, moi drodzy, ceramika, tym razem miecz. Miecz, nie, ogień. Ogień, świetnie, od razu sobie odkładamy do naszego kochanego e, tutaj, e, fu, naszej kochanej sakiewki, niekochanego sakiewki, sakiewka i będzie fajnie. Dobra, tutaj nic. Uuu, czy to będzie, moi drodzy, dopełnienie? Ajdź, chyba powtóreczka, co? Nie, czekaj, ja tego nie miałem. Nie miałem, moi drodzy, jest, kurde. Udało się, kurczę, nie to, to. Mamy wszystkie nowe wzory na zbroje, które mogą być w tej nowej strukturze, którą bardzo pozytywnie odbieram. Na pewno nie będzie to oczywiście moja ulubiona struktura. Prawdopodobnie ja się nią cieszę teraz tylko e, dlatego, że jest nowa i najprawdopodobniej na kolejnych Snapcraftach też ją będę czasem odwiedzał, ale pewnie tylko z raz, dwa, może ze trzy razy, żeby tylko zdobyć e, te wszystkie wzory na zbroje, na których na pewno będzie mi zawsze zależało. A tak to potem żegnaj gienia, nie? Będę raczej sobie to pewnie ignorował, tak skrupulatnie. Ale ważne, żeby się cieszyć tym, co jest nowe jak najdłużej. I kolejny, moi drodzy, kolejny odłamek, czy tym razem miecz? Tym razem wilk! No i świetnie. Pamiętajcie, moi drodzy, w każdym piesku są dwa pieski. Jeden chce, żebyś rzucił piłeczkę, drugi nie chce oddać piłeczki. Taka ciekawostka. <laughs> O, to będzie coś nowego, moi drodzy, świeży. Nie, no takiego nie miałem. Który to jest? To jest chyba jeden z tych dziwniejszych. Dobra, ciężko mi go rozszyfrować, do tej pory nie wiem, co on przedstawia i chyba póki co się nie dowiem. Później jak porobi się dzbanki, to będziemy sobie z tym, moi drodzy, kombinowali. Czekaj, tutaj mi akurat nic nie wypadało ciekawego, bo to już sobie oczywiście liznąłem. Zawsze jak coś ciekawego zaczyna lecieć, no to wtedy się do was odzywam. No, teraz to bym się na pewno nie odzywał, no bo tu naprawdę nic ciekawego nie było. I kolejny odłamek, chyba też świeżynka. Creeper! No! Takich to bym potrzebował jak najwięcej. Mam nadzieję, że w ogóle z tej całej wyprawy, nim wrócę do bazy, to co najmniej z cztery albo i dziesięć takich creeperków przyniosę. Ale no, czy szansa będzie na to duża? Pewnie niestety nie. Okej, tu mamy fajne kolejne pomieszczonko, moi drodzy, chyba dosyć spore. A tutaj wypada nam nic ciekawego. Cóż za zaskoczenie. Nie. Ale przez chwilę miałem schizę, co to mi tu wychodzi, ale to jest oczywiście podejrzana, zwisająca tabliczka. No nic wybitnego, szczerze mówiąc. Raczej aż tak bardzo to mi na tym by nie zależało. Ale tutaj mamy dwa kolejne i świeczka i barwnik, tak? Tak jest. Eee, średnio. No dobra, chyba wychodzi na to, że kolejna tego typu struktura, bardzo podobna notabene, bardzo podobna, już się powoli wyczerpała. Czy to jest dalsza kontynuacja tej archeologii? Jestem przekonany, że nie. Po prostu to się żwirek pojawił. I to wszystko. Ale i tak całkiem przyjemnie, zobaczcie, moi drodzy. Yy, kolejne dwa tutaj wzory. No i łącznie już mam cztery, osiem, dwanaście, trzynaście. trzynaście jest dwudziestu, czyli jeszcze siedem mi zostało. Z czego łapki do góry są. To jest ze studni. Yy, czaszka jest, łuk jest. Aha, czyli brakuje mi siedmiu jeszcze wszystkich tych nowych. No wiadomo, jeszcze będą też oczywiście zimne, zimny ocean, zimne ruiny do spotkania. Tam też są przecież jakieś yy, odłamki ceramiki. O, nie wierzę po prostu, moi drodzy. Posiadłość. I to z jaką dużą górą. Tylko z ciekawości tak sobie zerknę, czy jest tutaj gdzieś, moi drodzy, e, to ukryte tajemnicze pomieszczonko, czy raczej tu już będzie przy ściance pysk. Jest ukryte pomieszczonko, to jest pysk. I tutaj oczywiście mamy spawner pająków. A co? Na grubo. Ale to będzie trzeba zwiedzić sobie albo na jakimś live'ie, albo na odcinku. Nie wiem, zobaczymy. Ja ten odcinek, moi drodzy, już kończę, bo zbliża się siódma. A jeszcze muszę odcinek ze Snapcrafta szybko opublikować, więc... Tfu, z przeglądu Snapshota. Snapcrafta ja teraz nagrywam, więc dzięki wam, moi drodzy, za to, że oglądacie te materiały i mam nadzieję, że widzimy się jutro, jak dobijecie pod tym filmem cztery tysiące łapek w górę. Szczerze was wierzę. Do zobaczenia, mam nadzieję jutro. Wszystkiego dobrego, trzymajcie się. Cześć!